Gmina Mstów ponownie skorzystała z funduszy oferowanych przez Śląski Urząd Marszałkowski w ramach konkursu Inicjatywa Sołecka. O to wsparcie starać się mogą sołectwa z terenu województwa śląskiego za pośrednictwem gmin. Wkładem własnym mogą być środki z Funduszu Sołeckiego. Na liście zadań, które uzyskały wsparcie w tym roku, znalazło się zagospodarowanie terenów rekreacyjnych w Mokrzeszy. Zamontowano tu nową drewnianą altanę, a podłoże utwardzono kostką brukową. Miejsce, które już wcześniej wykorzystywano do organizacji imprez szkolnych, wiejskich czy parafialnych, nabrało zupełnie nowego wyglądu i przede wszystkim funkcjonalności. Nie bez znaczenia jest też bezpośrednie sąsiedztwo boiska, na którym ligowe spotkania rozgrywa Iskra Mokrzesz.
Ta inwestycja na pewno polepszy integrację społeczną naszych mieszkańców Mokrzeszy. Miejsce to zostanie zapewne, jeśli obecna sytuacja się uspokoi, czyli sytuacja związana z koronawirusem, e, będzie wykorzystane przez miejscową szkołę podstawową, wiadomo, pikniki, gry i zabawy, przez nasz klub sportowy Iskra Mokrzesz, jak również przez nowo powstałe koło gospodyń wiejskich Iskierki.
To miejsce jest blisko naszego boiska, także się przyda tutaj dla, dla nas, dla klubu, tak samo dla mieszkańców. Można później po meczu tutaj usiąść, porozmawiać, czy był wynik pozytywny, czy negatywny. No i myślę, że wszystkim to się przyda.
Dzięki temu, że władzom samorządowym gminy Mstów udało się pozyskać fundusze z konkursu Inicjatywa Sołecka, nowej funkcjonalności nabiera też teren przylegający do remizy strażackiej w Srocku. To praktycznie jedyna w miejscowości przestrzeń, która mogła być przeznaczona do celów rekreacyjnych. Wcześniejszy jej stan ograniczał jednak aktywne spędzanie wolnego czasu z uwagi na brak odpowiedniego zaplecza oraz wyposażenia. Siłownia zewnętrzna to kolejny element, który mógł zostać wsparty przez Urząd Gminy dzięki regulacjom dotyczącym stanu prawnego nieruchomości.
To jest taki proces, który rozpoczęliśmy parę lat temu w Srocku, polegający na przekazaniu tego terenu gminie i to jakby nam otwarło możliwości, tak? Otwarło nam możliwości w tej chwili zrobienia siłowni zewnętrznej, wcześniej wyremontowania ze zewnątrz całego tego budynku, remizy, który mamy. Także no, to był dobry ruch z naszej strony. W gminie w poszczególnych miesiącach, miejscowościach te siłownie powstawały, prawda? W Srocku nie było, nie było gdzie jej zrobić, więc jakby to naturalnie się zrodziło też w głowach mieszkańców, aby taką siłownię zbudować. Mam nadzieję, że będzie jak najczęściej wykorzystywana i że będzie służyła temu, żeby zdrowie mieszkańców i kondycja mieszkańców się poprawiała.
Pomoc finansową w konkursie Inicjatywa Sołecka przyznaje się i wypłaca do wysokości limitu, który w dwa tysiące dwudziestym roku wyniósł sześćdziesiąt tysięcy złotych na gminę. Gmina Mstów skorzystała z tego wsparcia w każdej z dotychczasowych edycji.